Kurde, ale mi się tego załatwiać, bo ten nazbierałem tyle tego mam, że...
Dzień dobry.
Dzień dobry, o, proszę pana, wszyscy znicze mi pękły, proszę pana. Słucham, słucham.
Jak ma pan na imię?
Władysław Słoik, mam 64 lata.
Skąd pan jest?
Słucham?
Skąd pan pochodzi?
Głównie z Chynowy głównie.
I co pan tu porabia?
No co porabiam, proszę pana, no mieszkam tutaj z wnuczkiem na działce, proszę pana, bo go rodzice zostawili 24 lat temu przez moją synowę, tą nierządnicę ostrowską. No, tak, miotłę brała i tak go po plecach był on teraz taki spłoszony, proszę pana, i z downa ma, proszę pana, ale taki uczynny chłopak, proszę pana, no wszystko, wszystko tu sami robimy, wszystko, wszystko naokoło, proszę, chałupę mi wymalował, wszystko zarobił, proszę pana, wszyściutko, wszyściutko, proszę pana.
A tam to co to jest?
Co?
Tam.
I co? Tamto?
Tak.
O, proszę pana, z tym to trochę będzie historii, trochę będzie. Proszę pana, to jeszcze mój dziadek to zbudował w latach 40., jeszcze mnie na świecie wtedy nie było, proszę pana. Tu nic nie było, proszę pana, nic nie było, tu same pole było, samiutkie pole. Proszę pana, i tu traktory jeździły, a głównie to, co tam stoi, co się pan pyta, to głównie na gnój było, żeby to wszystko tam wkładać, a teraz głównie to ja mam to na opał, proszę pana, na drzewo, żeby ciepło było.
No widzę, że melanżyk był.
O, proszę pana, melanżyk, nie, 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 proszę pana, jak ja wypiję, to mnie niesie. Nie, proszę pana, to na pewno mój wnuczek, proszę pana. Na pewno. Ja nie mogę.
A tak w ogóle co pan porabia w dzień?
No co porabiam, proszę pana, no biorę krzesło, proszę pana, biorę wodę gazowaną, siadam tutaj i se śpię, albo nie rozpatrzę w chmury, proszę pana, a 10 lat temu, proszę pana, to tu jeszcze telewizor był, taka skrzynka, 19 cali miała, ale 10 lat temu jaka tu burza przyszła, proszę pana, aż mi kapelusz spadał, proszę pana. I proszę, proszę za mną, proszę pana. Tak, proszę pana, tu antenę jak grzmotło w antenę, proszę pana, to tu nic nie zostało, pełen ogień, proszę pana. Ale jeszcze radio mam, proszę pana, to jest jedyne okno na świat, które mamy z wnuczkiem, proszę pana. Niech pan zobaczy. Czy to nie jest złe radio?
No dobre.
No dobre jest, proszę pana, ale tylko jedną falę odbiera, nie?
Dobre.
Tylko jedną falę. No, nie, proszę pana, czy to nie jest fajne radio? To jest bardzo dobre radio, proszę pana, że tam jedna fala odbiera, czy co to, co z tego? Ważne, że jest, ważne, że jest.
A ten rowerek taki ładny pana?
Słucham?
Ten rowerek.
Ten tu, niebieski?
No.
Ło, proszę pana, z tym to też jest niezła akcja. Słuchajcie, proszę państwa, te okulary z wrażenia poprawiam, proszę państwa. Proszę państwa, 16 lat temu, 16 lat temu, żem go zawinął z ulicy Holenderskiej Holenderom, proszę pana. A policja mnie tak ścigała, proszę pana, przez ulicę, aż mi kapelusz zwiewał. Aż mi kapelusz zwiewał, musiałem go trzymać. I te, aż do lotniska, bo później też mnie nie gonili, bo jestem spryciarz i uciekłem dobrze, proszę pana.
To jak go pan przewiózł?
Znaczy się do Polski, tak?
No. No.
O, no jak, no normalnie, proszę pana, tam gdzie z tyłu w samolocie tam wszystkie teczki leżą, te bagaże, wszystko wziąłem, duży bagaż, proszę pana, wcisłem go tam, proszę pana, i wio do Polski, i wio do Polski, proszę pana. Tak z tym było, nie?
Dobra, panie Władysławie, dziękuję.
Ja też bardzo dziękuję, że mogłem z panem się podzielić moją historią życia i bardzo przepraszam, że wnuczka nie ma, ale wie pan, jak to jest, no loto gdzieś tam w dziczy, nie? Bawi się z kotami. No, ale słuchaj, słuchaj pan, nie? Słuchaj pan. Jak tu będzie pan wyjeżdżał z Bromy, nie?
No.
Będzie pan tu jechał na skrzyżowanie, nie? Bo tu, to niech pan uważa na milicję, bo to są skurwysyny, jeszcze pana złapią i mandat będzie.
Dobra, dobra.
Nie, niech pan uważa. No.
Dobra, dziękuję.
Bardzo dziękuję, proszę pana. Dziękuję. Do widzenia.
Do widzenia.
Do widzenia.